Sprawozdanie komunalne podmiotu zbierającego odpady komunalne składa się w kontekście miejsca prowadzenia działalności. Aby dodać sprawozdanie podmiotu zbierającego odpady komunalne, należy wybrać podmiot, w ramach którego będziemy wykonywać czynności, wejść do modułu Sprawozdawczość i wybrać zakładkę Sprawozdawczość komunalna. Następnie z poziomu listy sprawozdań wybieramy przycisk Nowe sprawozdanie. System wyświetli formularz dodania nowego sprawozdania, który zawiera okres sprawozdawczy, typ sprawozdania i adresata. Po wybraniu z listy rozwijalnej typu sprawozdania, w tym przypadku chodzi o sprawozdanie podmiotu zbierającego odpady komunalne, należy wprowadzić adresata. W tym celu należy kliknąć w pole Adresat. System wyświetli wyszukiwarkę, z której należy wybrać ten organ jednostki samorządu terytorialnego, do którego chcemy złożyć sprawozdanie. Po wybraniu organu pole z adresatem zostanie automatycznie uzupełnione. Aby uzupełnić numer, nazwę oraz adres miejsca prowadzenia działalności, należy kliknąć w pole Numer miejsca prowadzenia działalności. System wyświetli wyszukiwarkę miejsc prowadzenia działalności, z której należy wybrać to miejsce, dla którego chcemy złożyć sprawozdanie. Po wybraniu miejsca prowadzenia działalności, numer, nazwa oraz adres miejsca prowadzenia działalności zostaną automatycznie uzupełnione przez system. Podmiot, który w danym roku nie zbierał na terenie danej gminy odpadów komunalnych, zaznacza pole Sprawozdanie zerowe. Aby zapisać sprawozdanie i przejść do kolejnego kroku, należy kliknąć przycisk Zapisz.
Na liście sprawozdań komunalnych pojawi się nasze sprawozdanie o statusie robocze. W celu edycji sprawozdania należy wejść w opcję i wybrać Edycja. System wyświetli formularz ze szczegółami sprawozdania komunalnego. W pierwszej części formularza znajdują się informacje szczegółowe dotyczące sprawozdania podmiotu zbierającego odpady komunalne. Są to takie informacje jak numer sprawozdania, okres sprawozdawczy, status sprawozdania, adresat, data złożenia sprawozdania, osoba składająca sprawozdanie, czy sprawozdanie jest sprawozdaniem zerowym, nazwa, numer, adres miejsca prowadzenia działalności. Pola data złożenia sprawozdania i osoba składająca sprawozdanie w sprawozdaniu o statusie robocze pozostają puste. W kolejnej części formularza znajdują się wszystkie działy z podziałem na tabele, które należy wypełnić zgodnie z działalnością prowadzoną przez podmiot. Aby wprowadzić informacje dla danej tabeli wybranego działu, należy wybrać opcję i Dodaj. Jeżeli tabela zawiera dane, można dokonać jej edycji lub dane usunąć.